Dzień dobry widzowie, dzisiaj filmik trochę bardziej poważny, nie będę głupkował, bo stała się rzecz straszna. W moim mieście o godzinie pierwszej w nocy 28 września mojej koleżance z klasy Elizie zostało zabrane dziecko.
Prosimy o zablokowanie. Proszę pani.
Nie.
Postaram wam się wytłumaczyć mniej więcej, o co chodzi, ale zachęcam, abyście rzucili okiem na opis, bo tam jest grupka, na której są zebrane wszystkie materiały wideo, w których dzieją się sceny, na które ja, rodzic, nie mogę patrzeć. Elena, córka mojej koleżanki z klasy, urodziła się w Polsce, następnie z rodzicami przeprowadziła się do Włoch. Eliza na skutek przemocy domowej, która nie do końca została udowodniona w sądzie, postanowiła uciec z sześcioletnią córką do Polski. I ja rozumiem, że sama decyzja, którą podjęła Eliza bez zgody ojca, jest traktowana jako uprowadzenie dziecka, ale postawcie się w jej sytuacji. Podczas trzeciej próby zabrania dziecka matce, ojciec z zimną krwią oglądał sceny, kiedy dziecko błagało, że nie chce opuszczać mamy, że nie chce jechać z tatą, a on stał i w obecności policji na siłę zabrał dziecko ze sobą do Włoch. Ja też jestem rodzicem, ja też jestem ojcem i nie wyobrażam sobie zabrania na siłę dziecka z rąk matki. Nieważne, jaki by był wynik rozprawy sądowej. Jeśli dziecko nie chce iść do ciebie, to jest z tobą coś nie tak. Dziś w moim mieście odbyły się protesty.
Nie możemy dopuścić, by koszmar sześciolatki nadal trwał. Musimy sprowadzić Elenę do domu.
Gazety o tym piszą, telewizja o tym mówi, telewizja mówi o tym kolejny raz. I mam nadzieję, że tym razem skutecznie, bo ostatnio wam się nie udało nic zrobić w tej sprawie. Link do zbiórki, drodzy widzowie, jest w opisie. Moja koleżanka musi sądzić się we Włoszech. We Włoszech to kosztuje kupę siana. Ona nie ma pieniędzy, ona potrzebuje waszej, naszej pomocy. Teraz wy, drodzy youtuberzy, na pewno oglądacie ten film. Z kilkoma z was się kontaktowałem. Zadziałajmy, link do zbiórki macie w opisie. Zróbcie wszystko, co w waszej mocy, aby ta kobieta odebrała córkę. A wy, widzowie, udostępniajcie, gdzie się da ten film, gdzie się da tą zbiórkę. Ja rozumiem, nie każdy ma nawet złotówkę, żeby wpłacić na zbiórkę, ale każde udostępnienie się liczy, bo w momencie, kiedy ty udostępniasz tą zbiórkę, pojawia się szansa, że znajdzie się osoba, która wpłaci tą symboliczną złotówkę na tą zbiórkę i dzięki niej będziemy mieli szansę odzyskać młodą.